Widać mnie? Widać moją twarz?
I moją też? A moją też?
Cześć, witajcie. Dzisiaj na odcinku trochę taki nietypowy vlog. Kupiliśmy sobie nowego drona i będziemy go rozpakowywać.
Nowego drona.
Jeszcze go nie rozpakowywaliśmy, jedynie tylko naklejki. Teraz właśnie przed chwilą odkleiłem, żeby było łatwiej wyjąć, więc zobaczymy, co jest w środku. To jest dron Air 2. Mavic Air 2 i w wersji combo, czyli z tymi dodatkowymi akcesoriami. Zobaczymy, co tutaj jest w środku.
Mogę otworzyć?
No, Laura rozpakowuje.
Mam ciężki.
Ciężki jest. Ogólnie to pudełko jest ciężkie.
Ale powoli idzie. O.
Jest. Aha, dostaliśmy też jeszcze kartę. Kartę dokupiliśmy do tego, kartę pamięci.
Pamięci? Instrukcja.
Instrukcja.
Przejrzę. O Jezu. Są jakieś drążki takie.
Tak, i w środku dostajemy torbę ładną.
Taką pomóc ci wyciągnąć?
Czekaj, tutaj coś jest, tu jest jakieś pudełko, zaraz zobaczymy, co tu jest.
Nie wyciągnę tego.
Ciężkie to jest, nie?
No bardzo ciężkie. O.
Powiem wam, że jak na tego starego drona, to ten waży 3 razy więcej.
Ale pudełko jest bardzo porządne, co nie?
Dobra. Pudełko sobie odłożymy. Aha, mam na głowie GoPro, żeby też było z innej kamery, więc trochę mogę głupio wyglądać.
<laughs>
Ale myślę, że film będzie przez to trochę ciekawszy. Dobra, pudełko mamy odłożone, fajne pudełko.
Takie porządne się wydaje.
Porządne.
Możemy teraz to odpakować?
Aha, jeszcze wam powiem, że do drona, tutaj nie będę pokazywał, ale kupiłem też ubezpieczenie, więc gdyby się coś z dronem działo, to jest taka tutaj opcja, że można sobie wykupić ubezpieczenie, które trzeba aktywować, gdy zarejestrujemy drona. I to działa tak, że jeżeli dron nam się gdzieś rozbije czy coś takiego, to za jakiś tam niewielki procent, nie wiem, w przypadku tego drona chyba około tam 400-500 zł, możemy tego drona wymienić. Więc tak to wygląda, a teraz już przejdziemy do tego.
A możemy to otworzyć najpierw?
No to dobra, najpierw zobaczymy, co tutaj dali w tym pudełku. Co tutaj jest, Laura? No wyciąga.
Jakieś gadżety? Nie wiem, co to jest.
Nie, to są śmigiełka dodatkowe. Chyba już widzę, że to są śmigiełka. Nie pierwszy nasz dron, więc już mniej więcej wiemy, o co chodzi. O, tu dostaliśmy komplet śmigiełek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śmigieł.
5, 6. I tu są też coś, ale nie wiem co, ale też w takiej samej paczuszce.
Tutaj też są śmigła. Też są śmigła. To ile tych śmigieł tutaj dostaliśmy?
A ja nie wiem, tu było 6, a może to są do jednej strony i z drugiej strony.
Raz, tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, trzy.
3, 4, 5.
Czyli 12 sztuk śmigiełek. Tutaj 6 i tutaj 6.
A to są jakieś karteczki i książeczki, jakieś instrukcje albo notatki, coś w tym stylu.
A to jest są jakieś instrukcje. Dobra, leć dalej, Laura.
I w pudełku już nic nie ma tym. Nic.
A tu jeszcze coś było?
Więc możemy je...
Tutaj nie ma nic już?
Nie, to jest jakaś chyba zapełnienie miejsca.
A no to tyle. To śmigiełka tylko i jakieś instrukcje tutaj były. No i teraz przejdziemy do naszej torby.
Do naszej głównej torby.
Co tu jest w tej torbie?
To się chyba tu otwiera.
Poczekaj, jeszcze pokażę wam.
Ale bardzo fajna.
Tak wygląda torba. Fajna, taka widać, że wodoodporna, porządna, nie?
Porządna.
Zrobiona.
No taka dobra. Mogę otworzyć?
I upchana do granic. Tak, otwieraj. Laura otwiera.
Hihi. Oj, to chyba w tą stronę to idzie? To tak, o, tak.
Tak, tak.
Nie chcę nic zepsuć.
I co w torbie mamy? A w torbie już jest dron nasz.
Czekaj, wyciągajmy po kolei, a dron zostaw na końcu.
Kochany. Tak, no to dobra, drona zostawiamy na koniec.
Tu jest chyba ten joystick, tak? Mogę otworzyć?
Drona zostawiamy na koniec. Co tutaj mamy?
O, chyba tu jest joystick.
A poczekaj, tutaj otworzymy.
A, nie widziałam, że to jest tu.
To jest nowy kontroler, zupełnie nowy, teraz zrobiony przez DJI. Tak wygląda nowy kontroler. Odkręcane ma te gałki. Tutaj się chowa. No i przede wszystkim tutaj z tego, co jest taką nowością, to to, że tutaj teraz telefon się wkłada od góry. Więc jak będzie teraz telefon, to chyba nie będzie problemu tutaj z jakimkolwiek włożeniem w futerale, bo tam nie mogłem futerale. O. Widzicie, jak ładnie wszedł?
Mogę zobaczyć? Jak ten, taki odpadów.
No. O, i tutaj teraz też jest fajne, bo zrobili ten przełączanie tutaj sport.
Tak, to jest fajne.
Wtedy miałem tylko w Sparku, było tak, że był normal i sport, a teraz jest jeszcze ten tripod mod. Tripod to jest ten taki, gdzie wolno dron lata po prostu. Lepsze ujęcia można robić. No, całkiem fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Podoba mi się to, że telefonem nie trzeba zdejmować teraz tego, tylko obudowę, tylko to można szybciej będzie.
Obudowę. Etui.
A kabelki gdzie tutaj są? A, no i tutaj mamy kabelek w środku.
W środku chyba. Ale taki też widać, że bardzo porządnie zrobione.
A jak to się wyjmuje?
Mogę ci pomóc.
Tutaj jest do tego, to czyli ja ten chyba muszę wyjmować, o. Ale kabelek widzę jest do iPhone'a, więc chyba trzeba będzie wymienić do Androida. Zobaczymy, czy tutaj dali coś w środku. Dobra, no tak wygląda kontroler.
Tak.
Fajny, przyjemny.
Teraz wyciągamy dalej.
Co tutaj jest?
Teraz jest znowuż jakieś pudełko.
Dobra, to przelećmy pudełko teraz. O, tu są chyba ładowarki. O, bateria.
Tu jest bateria.
Jedna bateria.
To otwórz ją. A tu jest chyba jeszcze druga. To ja to.
W tym zestawie mamy też dodatkowe baterie.
To jest jakaś gąbeczka.
Odłożymy tą torbę. To jest jedna bateria. Są naładowane.
Nie ma.
Nie, żeby je aktywować, to trzeba je włożyć do ładowarki. Tak jest tutaj zrobione w tych dronach, że ona teraz jest nieaktywna. Trzeba ją podłączyć do ładowania najpierw i naładować, żeby się Aktywowała ta bateria.
A tu jest taka druga chyba.
No bo to jest powiększony zestaw. Teoretycznie powinny być chyba 3 takie baterie w tym zestawie.
A pomiędzy nimi była taka gąbeczka, żeby się nie uszkodziły.
Na jednej baterii tutaj jest taki lot, gdzie w Sparku miałem około 12 minut, to tutaj już wydłużyli ten lot do jakichś 25 minut.
Teraz potem została nam chyba ładowarka i kabelek, tak mi się wydaje przynajmniej.
Tak, to jest ładowarka i kabelek. To się nam przyda, bo to zaraz musimy podłączyć. A jaki ładny.
A fajne kolory są wszystkie, takie szaro-czarne, takie ładne kolorki ma.
Narzepka. Czyli to jest zasilacz do ładowarki, podejrzewam.
To się pod... no.
Tu jeszcze coś powinno być na końcu. Nie ma tam nic?
Ale...
Nie ma już nic, tak? No to lecimy dalej.
Nie, bo patrz, to się włącza tu.
Nie, nie, nie.
Nie? A to ja coś, nie wiem, ja się nie znam.
Nie, nie. Nie, nie, to jeszcze coś powinno być, bo już
To ja dalej wyciągam. O, teraz mamy jakiś paseczek.
jakąś listwę.
Listwę, coś w tym stylu. Już otwieramy i zobaczymy, co to jest. O,
O no, to jest ten hub do ładowania baterii. Tutaj po prostu bierzemy baterię.
bo ona ma tutaj takie ten, co nie?
Tak. O i tu wkładamy i bateria się ładować, a to jest wtyczka.
To jest, tu się chyba podpina, tak? Nie, to tu się podpina i to jest miejsce na 3 baterie.
Tak. Tu, tylko w tą stronę? Nie, w tą stronę, o, widzicie?
I tu się wkłada te 3 baterie i 3 naraz się mogą ładować, tak? A w poprzednim ile mogło się ładować?
Tak, i 3 na raz. Poprzedniej w ogóle nie miałem czegoś takiego, bo tam była taka wersja, że musiałem w dronie ładować baterię, więc tutaj normalnie wkładamy 3 baterie.
Oj, nie tą stroną.
Raz, dwa, jeszcze jedna bateria gdzieś powinna być.
Ale właśnie nie widzę jej nigdzie. Może ona będzie już w dronie.
A może, no może w dronie. I to jest taki hubik. I dobra.
To teraz patrzymy na drona, bo chyba tylko został dron. Wyciągam.
Teraz ostatnia część, czyli dron.
Czyli dron. Ale ładny, taki porządny.
No zobaczcie, ten jest ładny dronik.
No.
Fajnie wygląda. Widzicie, jak ładnie wygląda? To jest już taki naprawdę półprofesjonalny. Jak to się otwiera? Najpierw jedną rękę, drugą rękę.
Jedno. Teraz mogę ja?
Czekaj, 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 bo to się otwiera inaczej.
Bo ja...
To się trzecią rękę do dołu i czwartą.
A. Do dołu.
Ramię, nie rękę. O, i tu jest bateria następna.
Czyli tu jest ta trzecia jakby.
Ta trzecia bateria, która też nam pójdzie tutaj.
No i mogę pokazać.
I mamy 3 baterie.
Wchodzą 3 baterie i to jest bardzo ciężkie. Takie ciężkie są te baterie.
A dronik wam powiem, że całkiem fajnie wygląda. Tutaj jest jakiś aluminium od spodu.
Mogę zobaczyć?
No.
Ale nie, ten dron nie jest ciężki.
No, baterie są cięższe.
No bardzo, te baterie chyba tyle. Ten bateria i ten joy. Nie, joystick też jest taki jakiś ten.
Kamerka, osłona gimbala już jest. Dobra. Tutaj mamy jeszcze zabezpieczenie na śmigła.
Musieliśmy przerwać, bo hałasy się zrobiły, wyjeżdżali ludzie, przyparkowali, ale już kontynuujemy. I ja już w tym czasie odpakowałam śmigiełko i możemy je przymocować. Znaczy tata je przymocuje, bo ja nie chcę zepsuć.
Tak. I tutaj to jest to, co mówiłem, że tutaj każde śmigiełko jest oznaczone. Pokaż mi, bo to jest białe, tak? A jeszcze są czarne, powinny być.
A no to ja muszę...
Są białe.
To otworzę i zobaczę, jakie się trafi.
No, zobacz w tamtym. I teraz te powinno być tutaj zakładane na to szare.
Więc takie niespodzianki mamy.
To też jest chyba szare.
O! A to jest... To też jest szare, weź z innej kubki.
No bo ma śmigiełka, widzisz?
Nie, nie, każdy ma takie, tylko to jest końcówka, jest inna.
Nie wiem, wydaje mi się, że to może być czarne, ale nie jestem pewna, bo nie widzę.
To są czarne, to są czarne.
No to chyba mam czarne.
Są takie i takie. I teraz mocujemy je. Mocuje się to tak.
O, chyba mam teraz czarne, ale to zaraz porównam.
Dociskamy i przekręcamy na ten.
Nie wiem w sumie już, czy mam czarny, czy biały.
I tyle. I śmigiełko jest zamocowane.
Czarny czy biały to jest szary?
To jest czarny. Czarny idzie tutaj.
<laughs> Dobrze, i to też jest chyba czarne.
Czarne są białe i czarne, żeby tego sobie nie pomylić, bo dron nam poleci w innym kierunku. Tu jest szary, szary, biały.
A może pokaż białe i czarny, czym się różnią?
No pokazywałem już.
Tak?
Tu jest oznaczenie po prostu na tym.
A no tak, nie zauważyłam.
A tu jest czarny. No i wciskamy, przekręcamy. Tu zakładanie śmigiełek jest akurat bardzo proste. Przekręcamy. Przekręcone. Przekręcone. Przekręcone.
Możemy chyba teraz te naklejeczki podczepiać.
Tak, możemy te naklejki podczepiać.
To ja odczepię, a ty możesz coś opowiedzieć o dronie.
Bo to... Co tu jeszcze mamy w tej torbie? Coś nam tutaj jeszcze dali? Tu jeszcze coś jest, tak?
Ale powiem wam, że ten dron wygląda tak ładniej, bo ma bardzo fajny kolorek i też wygląda tak bardziej profesjonalnie.
Patrzymy. Tu jeszcze coś jest, Laura. O, tu jeszcze w środku coś mamy.
O, o, tu są kabelki, no to otwórz i pokaż kabelki.
O, tu są kabelki jeszcze. Tu jeszcze coś mamy, widzicie?
I to jest chyba kabelek do tego Samsunga? Nie, to jest do czego?
Nie, to jest zwykłe USB-C, a tu mamy kabelki właśnie do tego. O, i takie potrzebuję.
Do telefonu. Też jest jakiś.
Nie, tu jest na zwykłe, na stare.
A tu jest to jest chyba ten nowy.
Tak, to jest to, które ja potrzebuję.
To my mamy.
Tak.
A to zobacz, czy pasuje. Zobaczymy, zrobimy teścik.
Tak, pasuje. No i to jest ten właśnie kabelek. Dobra, to zamienimy jeszcze.
I pasuje, i super.
Laura tu odkleja naklejki, a ja zamienię.
Toż tak, to ja odkleję, a w tym czasie tata zamieni.
A ja zamienię kabelek i tu jeszcze coś dostaliśmy. Może jeszcze zanim zamienię kabelek, to jeszcze...
O, to ja też otworzę, bo tu są kilka tych paczuszek.
Co tutaj dali jeszcze mamy? Tutaj mamy... Nie wiem, co to jest. A, to jest chyba... To jest chyba coś takiego, że tutaj możemy podłączyć tą baterię jedną. Możemy pod to podłączyć baterię. Już wiem, co to jest. To się podłącza baterię.
I to jest taki niby powerbank.
I to... Tak, i bateria może nam robić za powerbank. Jeżeli gdzieś tam byśmy w telefonie nie mieli za dużo... Telefon byśmy mieli rozładowany czy coś, to możemy sobie normalnie z tej baterii naładować telefon.
W tej paczuszce dostaliśmy mini walizeczkę.
Pokaż, co tam jest.
No nie wiem, bo nie umiem tego otworzyć.
A, tu już dobra, daj mi to, już wiem, co to jest. To jeszcze wiecie, co to jest? To są filtry ND.
A co to jest, bo ja nie wiem.
To jest ND filtr 16, 64 i 256.
To jest do obiektywu?
Tak, i to jest do kamerki. Zakładamy, gdyby było jasno. Jeśli ktoś tam filmuje, to będzie wiedział, o co chodzi.
A to wytłumacz.
To są takie okulary słoneczne dla kamery.
U, to fajne.
Przyciemniają obraz, jeżeli jest za jasno i słońce za bardzo świeci, to można sobie przyciemnić. I to jest bardzo fajna rzecz.
Ale i też jest w fajnym opakowaniu, bo jest takiej bardzo porządnym, takiej niby walizeczce.
No. I tu jeszcze jedną rzecz mamy.
Fajnie wygląda.
Co tutaj nam dali? A, dodatkowe drążki, jakby nam zginęły.
No daj, mogę zacząć? A to jest do czego?
To jest tutaj do wkręcania.
A to chyba musisz wkręcić, bo nie dostajesz.
Nie, ale tu mamy dwa już są.
A, dobrze, dobrze. Nie to.
To są zapasowe, dostaliśmy jeszcze zapasowe.
To daj, to zamknij, żeby nam się nie pogubiły.
To zamkniemy, bo to nam się nie przyda.
To daj, ja to, albo to położę tu.
No i to wszystko chyba z torby już, tu nic więcej nie ma.
Tak, ja w ogóle zapomniałam naklejeczki odklejać.
Taki, jak widzicie, cały taki zestaw tutaj dostaliśmy. Dobra, odklejamy naklejki, ja idę podłączyć baterię i będziemy, włączymy drona później, tylko niech się najpierw baterie załadują.
A ja mam jedno pytanie.
Ja sobie ściągnę aplikację, bo żeby latać na tym dronie, to jest potrzebna już nowa aplikacja, która się nazywa, zaraz wam pokażę, jak się nazywa, to jest DJI Fly. Muszę ją zainstalować, bo miałem ją kiedyś zainstalować i nie zainstalowałem. Zainstaluj. Ona ma 230 mega.
Dużo?
Dobra, muszę się przełączyć na internet i sobie ściągnę tą aplikację. Naładujemy baterię i będziemy nagrywać dalej wtedy, bo chyba na razie nic więcej tutaj nie zrobimy.
No, tylko ja mam jeszcze jedno pytanie. A to się ściąga? Tą kuleczkę się ściąga?
Aha, tak, daj, tutaj jeszcze ściągniemy tę osłonkę. Tutaj naklejkę odkleimy.
A ja stąd ściągnę z tej baterii naklejkę. O.
Dobra, następna i teraz jakoś tutaj tak pokazywali, że to się tak bierze. O, tak. Tak.
I to jest taka osłonka i to się w tym...
O, widzicie, gimbal trzyosiowy.
A w tym się przewozi jakieś drony, żeby się nie zepsuła kamerka, tak?
Tak.
Ale nie nagrywa się z tym.
Tak. Teraz jeszcze tu są jakieś naklejki. Odklejamy.
Tu też jest jakaś.
Poczekaj delikatnie, bo ja to trzymam. Tu i jeszcze tu jest gdzieś z tyłu jedna. Muszę go odwrócić. O, tu jest z tyłu jeszcze jedna.
Ale fajnie to wygląda, powiem wam. Taka kuleczka.
Dobra. I tak mamy
Chyba już gotowego.
gotowego drona. To idziemy teraz naładować i będziemy działać dalej. Podłączyłem ładowarkę do prądu. I jak widzicie, tutaj jest normalnie wyjście.
Od razu też na kontroler, można sobie kontroler ładować, więc poczekam, aż się wszystko naładuje. I baterie też się ładują. Tylko nie wiem, czy będziecie widzieć. Bateria się ładuje ta, która ma najwięcej procent, więc idzie po kolei. Najpierw jedna się naładuje, później się druga będzie ładować i później trzecia na końcu. Z tego, co czytałem, to zaczyna się ładować ta, która ma najwięcej procent. O, jakiś pan tutaj motorem nam szaleje. Pojedliśmy właśnie sobie trochę na grillu, czekamy jeszcze na drugą partię.
No, musimy troszeczkę zgłodnieć.
Ale zrobiła się 18, więc fajna godzina do latania, można sobie polatać. Dron tam leży, jak widzicie. A muszę teraz przed każdym lotem, jeszcze z was zapomniałem wam powiedzieć, teraz jest taki wymóg, że trzeba zgłaszać, jest taka aplikacja Drone Radar i wszyscy muszą swoje loty niby dronami zgłaszać w tej aplikacji. Ta aplikacja tak wygląda, zobaczcie ile. Czekajcie, zmienię trochę ostrość. I teraz trzeba każde działanie jakby zgłaszać tutaj w Drone Radar, każdy lot. I po prostu się tutaj bierzemy check-in i przez to zgłaszamy swój lot. Zobaczcie, ile jest dronów tutaj w Polsce już zgłoszonych lata. A my będziemy latać tutaj. Tutaj, gdzie czerwone strefy, to nie możemy latać. Ale tu akurat, gdzie my jesteśmy, mamy zielone światełko, więc możemy spokojnie sobie polatać. Wysokość mam na 125 metrów do 6,06 kg. Dron zgłoszony, więc mamy zielone światło, możemy latać. Odpalamy drona i latamy. Czyli bierzemy sobie tutaj, weźmiemy sobie nowy check-in. Za minutę start, deklarowany czas lotu 30 minut. Możemy tutaj, weźmiemy więcej, bo może za dwie bateryjki wylatamy. To wklepiemy sobie 60 minut. Jak coś, to najwyżej drugi raz będziemy zgłaszać. Wyślij. O, jesteśmy tutaj już widoczni w Drone Radar, zgłoszeni, więc możemy startować. Odpalamy kontroler. Pójdę odpalić jeszcze drona. Odpalamy drona. Dron odpalony, gotowy. Teraz poczekamy, aż się połączy to wszystko. I startujemy.
Czekamy na zielone światełko, czy na czerwone ma być?
Nie, no tutaj powinna się aplikacja odpalić. O, już się aplikacja odpaliła. Mamy podgląd z kamery. I możemy startować.
Poleciał.
You know that I'm the queen of overthinking. It's like we're done before we even started. So if this is the end now, baby, know that I gave it my all. I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. 'Cause you're the best thing, the best thing. You're the best thing that I've ever had. You're the best thing, the best thing. You're the best thing. As I'm walking to your place, I'm shaking. I am picturing the worst in my mind. I cannot stand losing you. No, I will fight. 'Cause I believe in us. I won't give up on you. I will be holding on for life. Hope you believe in us. Please don't give up on me. At least give me a try. You're the best thing. You are. It's like you almost know it. I.